Here in Suzuka, Japan, at one of the most exciting circuits on this year's calendar. Welcome to the Japanese Grand Prix. With over thirty P ones to his name, Lewis Hamilton's already one of the most successful pole sitters in Formula One history. Well, he's added to that impressive tally this weekend, and today he'll be hoping he can add another win to his record as well.
He'll want to stay out of trouble over the first few laps, but he'll be determined not to let any cars past him. If he can maintain that position once everything's settled down, he'll have a massive advantage and be able to control the race.
It's been a good season so far for Force India. They've capitalised on having
<clears throat> Siemanko, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Formuły jeden dwa tysiące piętnaście. Moi drodzy, kariera nasza, czyli Felipe Nasr, przed nami wyścig mokry, wyścig w deszczu, na przejściówkach, może i pełne deszczówki, zobaczymy. <clears throat> Tak więc przed nami jest kolejny wyścig, wyścig o Grand Prix hmm, Japonii. Zobaczymy, jak wystartujemy, czy, czy będziemy w stanie tutaj wystartować na tyle dobrze, żeby wyprzedzić może jednego, dwóch kierowców, a może ktoś wyprzedzi nas. Znakomity start Felipe Massy. No tutaj bardzo, bardzo ładnie zawodnik z Brazylii, chociaż teraz delikatnie za szeroko, zobaczmy, jeszcze wciskamy się tutaj Sebastianowi Vettelowi, ależ pięknie to zrobił Felipe, Felipe Nasr. Jest i Sebastian Vettel, zobaczmy, bardzo agresywna jazda, no to on w nas przecież uderzył. Jest i tutaj zakręt w lewą stronę, lewy zakręt, kolejny prawy, bardzo blisko Kwiat, Bottas tam z tyłu jest i tutaj widzimy bardzo blisko Sebastian Vettel. No nie spodziewałem się aż tak ciekawego startu. E, tutaj widzimy Sebastian Vettel, jednak dużo większa prędkość, utrzymuje się w miarę, w miarę bezpiecznej teraz już odległości od zawodnika Saubera, moi drodzy. E, tak więc start ciekawy, interesujący, na szczęście nic się tam wielkiego nie wydarzyło, nic się tam wielkiego nie stało. I tutaj zobaczmy, zobaczmy jak to wygląda. Piąta pozycja, Vettel czwarty, Sebastian Vettel blisko, z tyłu jest Daniil Kwiat, który chce nas tutaj wyprzedzić. Zawsze w Japonii nie potrafi utrzymać jakiegoś rewelacyjnego <clears throat> tempa. Muszę przyznać, że ten tor jest takim torem dosyć ciężkim i tutaj zawsze, zawsze są problemy z prędkością naszego bolidu. No ale przeważnie jeździliśmy z słabymi bolidami, więc nie możemy tutaj nic po prostu, nic po prostu tutaj zrobić. Jest lewy zakręt bardzo, bardzo szybki, ponad dwieście kilometrów na godzinę. Z tyłu widzimy jest i Daniil Kwiat, który cały czas chce, abyśmy tutaj no jednak polegli. Lewis, najlepszy czas okrążenia, trzynaście kółek.
tego jakże ciężkiego, wymagającego e, wyścigu. Standardowa mieszanka, moi drodzy. Prawy zakręt, ależ kontakt za i Kwiat, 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 moi drodzy. Kwiat z tyłu jest już tutaj poza torem, a więc tutaj zobaczymy oczywiście powtórkę na koniec tego wyścigu. Ale tak jak mówię, no tutaj bardzo agresywnie Daniil Kwiat, bardzo agresywnie wciska się, wciska się Bottas, no to jest niesamowita historia. Co tu się dzieje, moi drodzy, bardzo, bardzo agresywnie jeżdżą zawodnicy. Z tyłu teraz jest Sergio Perez, zawodnik Force India, tak więc no bardzo, bardzo tutaj agresywna jazda tych kierowców, a my bronimy swoją pozycję. Pozycję numer pięć. Szkoda, że nie możemy zdobywać punktów doświadczenia, szkoda, że nie możemy tutaj nic, nic takiego zdobywać, że nie możemy po prostu na przykład kolejny sezon jechać w lepszym zespole i tak dalej, i tak dalej, swoją własną osobą. Wielka, wielka szkoda. Chciałbym, aby tak było, niestety, niestety nie możemy tutaj nic, nic zrobić w tym kierunku. Codemasters musi po prostu to zmienić w kolejnej odsłonie tej gry, czyli w roku dwa tysiące szesnastym. Miejmy nadzieję, że F jeden dwa tysiące szesnaście będzie grą dużo lepszą, że, że te oczekiwania w końcu będą na miarę możliwości Codemasters. No i że przede wszystkim e, będzie nas wyprzedzał na tym zakręcie. E, niezwykle, niezwykle szeroko wyjeżdża Felipe Nasr, ależ tutaj błąd, e, no bardzo, bardzo agresywnie. No i tak jak mówiłem, że Codemasters w końcu zrobi przede wszystkim stabilną grę, przecież Dirta na przykład trzy, znakomita gra, świetnie się w nią jeździ, potrafią zrobić, e, potrafią zrobić także Grid Autosport, czy też Grid dwa, naprawdę świetna, świetna gra, a tutaj po prostu jest jak jest. Niestety jest Perez, moi drodzy, bardzo, bardzo agresywnie. No tutaj będziemy z Perezem jeszcze, mam nadzieję, walczyć. Wyjeżdża Perez troszeczkę szerzej niżeli my. No i zobaczmy, piąta pozycja Sergio Perez. My tutaj jedziemy, mam nadzieję, po pierwszą dziesiątkę. Zbliżamy się do Sergio Pereza cały czas bardzo, bardzo blisko. Lewy zakręt, jeździmy po poboczach w ogóle, bardzo agresywna jazda w wykonaniu Felipe Nasra. No i zobaczmy, prawy zakręt, moi drodzy, blisko, blisko Sergio, Sergio Perez. Tutaj dohamowanie będzie do tego prawego, lewego zakrętu, nawrotu w sumie można by powiedzieć. I atakują także zawodnicy Williamsa. Widzimy Bottas, który tutaj chce, chce oczywiście z nami o tą pozycję powalczyć. Zobaczmy, z tyłu jest Valtteri Bottas, czy on będzie atakował, a już wyjeżdża za szeroko. No niebezpiecznie, niebezpiecznie to wyglądało Felipe Massa.
Bardzo, bardzo blisko tego zdarzenia i wykorzystuje sytuację. Kolejny błąd, moi drodzy. Felipe Nasra jest tutaj bardzo blisko Valtteri Bottas i jest jednak Bottas przed nami. No dużo lepsze tempo tych zawodników, dużo większa prędkość tych zawodników i zobaczmy, Bottas siódma pozycja, więc jest, jest blisko. Tutaj widzimy z tyłu wyjeżdżają za szeroko zawodnicy. No, jest i Raikkonen z najlepszym czasem tego okrążenia. Chciałbym w miarę blisko być tutaj zawodników Williamsa. Nie chciałbym, aby wyprzedził mnie Ricciardo. To będzie dla mnie niezwykle, niezwykle ważne. Zjeżdżamy do prawej strony, moi drodzy. Ricciardo chyba nie powinien nas tutaj wyprzedzić. Jest i prawy zakręt w naszym wykonaniu. Ricciardo za szeroko wyjeżdża, a my tutaj bronimy, bronimy pozycję. Tego paliwa może nie ma jakoś bardzo dużo, ale myślę, że spokojnie powinno starczyć. Jest w porządku. A lewy zakręt blisko Massa, blisko Bottas, blisko jest Perez, który już tutaj widzimy, no jednak od tej dwójki, chociaż nie odjechał aż tak bardzo. Perez jednak ma, nie ma takiego dobrego tempa. A czy zjeżdżamy w ogóle do boksów? Nie wiem, boks niby na szóstym kółku, ale chyba jednak nie dojadę do końca tego wyścigu, moi drodzy, na tej mieszance. Te opony się dosyć mocno mimo wszystko zużywają. Fajnie byłoby zmienić na mieszankę już slick, ale tutaj chyba nie będzie to, nie będzie to możliwe. Bottas widzimy dosyć blisko, tutaj ładny, ładnie, ładnie wjeżdżamy w ten zakręt. Zobaczmy, z tyłu jest Ricciardo, Daniel Ricciardo, który no na pewno będzie chciał tutaj pokonać zawodnika Saubera, jest to słabszy zespół. No i zobaczymy. Zobaczymy w ogóle, jak będzie spisywał się Ricciardo w kolejnym sezonie. To jest dosyć istotne, aby zespół Renault, jeżeli w ogóle będzie dodawał silniki do tego zespołu Red Bull Racing, żeby po prostu był dużo bardziej konkurencyjny. Zobaczmy, jest blisko, blisko Ricciardo, ale że uślizg, oj, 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 co tu się wydarzyło, moi drodzy? Co tu się wydarzyło? Chciałbym zobaczyć powtórkę. Jak to wyglądało, jak to wyglądało? Tak tutaj się wszystko ładnie układa. Jest i Ricciardo, no na tym zakręcie wyprzedzać ja też nie odpuściłem. Zobaczmy, <laughs> no tutaj nie wiem, czy to jest moja wina, może i jest moja wina. Ale tak jak mówię, no oni, oni kompletnie szarżują, szarżują niesamowicie na tych tutaj, na tym zakręcie. E, widzimy, że już teraz brak zagrożenia, Ricciardo wjedzie dalej serwisowej, wymieni opony i zobaczmy, z tyłu jest Nico Hülkenberg, ósma pozycja.
Nie mamy uszkodzonego przedniego skrzydła na szczęście, to się ceni. Bardzo, bardzo dobrze. Kolejny, kolejny zakręt widzimy, pokonujemy już tak dosyć asekuracyjnie. Z przodu jest walka pomiędzy zawodnikami, to mnie bardzo mocno cieszy. Jest i możliwość, żeby coś im się tam z przodu stało, a my nie potrafimy utrzymać tempa wyścigu i, i to jest duży, duży minus. Chciałbym tutaj przede wszystkim utrzymać tempo zawodników przed nami, aby móc z nimi walczyć, to, co jest dla mnie <laughs> bardzo ważne, ale widzimy, że Hülkenberg także nie jedzie jakoś rewelacyjnie. Tutaj cały czas myślę o tym, żeby z przodu coś się wydarzyło, żebyśmy mogli po prostu coś tutaj w tym wyścigu jeszcze, jeszcze ugrać. To naprawdę musiałoby się z przodu stać coś naprawdę niesamowitego, jakiś fajny wypadek. No i zobaczymy. Hülkenberg, pozycja numer dziewięć, moi drodzy. No ta dziesiątka to będzie dla mnie cel. Dziesiątka to jest dla mnie mój główny cel tego sezonu. Jeżeli w pierwszej dziesiątce się znajdę, to będę bardzo, bardzo zadowolony. Raczej chciałbym tutaj osiągać lepsze rezultaty niżeli pozycja numer osiem czy też dziesięć. Ale to będzie w kolejnym już, mam nadzieję, zespole, a nim ma być Romain Grosjean Lotus. Ostatni, ostatni, moi drodzy, sezon w tej grze, chyba że będzie, ależ wyjechał za szeroko Hülkenberg, chyba że będą, chyba że będą jakieś mody, uszkodzone skrzydło w samochodzie Nico Hülkenberga, a więc tutaj Nico Hülkenberg musi wjechać do alei serwisowej. Ehm, tak więc może będzie mod na rok dwa tysiące szesnasty, zobaczymy. Fajnie byłoby, fajnie byłoby to, fajnie byłoby to zobaczyć oczywiście. Jest blisko, blisko Nico Hülkenberg, czy będzie w stanie zaatakować? Wyjeżdża Hülkenberg za szeroko, zobaczmy, no bardzo agresywnie. Tutaj widzimy kolejny lewy zakręt przed nami. Hülkenberg jest jednak Romain Grosjean, a więc tutaj widzimy, że Francuz całkiem dobrze poradził sobie z tą presją, która na nim ciążyła. Dobrze, dobrze radzi sobie francuski zawodnik. Bardzo się z tego faktu, moi drodzy, cieszę. Kolejny prawy, kolejny lewy. Tutaj to są te eski niesamowite. Pięknie się po nich jeździ, a najlepiej kiedy jest po prostu sucho. Blisko, blisko jest Grosjean, siódma pozycja, jest dwudziestu kierowców. Perez tam stracił pozycję, moi drodzy, jednak Williamsy go wyprzedziły. A więc jednak, jednak tutaj widzimy Sergio Perez naprawdę no nie jest w stanie utrzymać tych pozycji, które przed chwilą miał, a była to pozycja bodajże czwarta albo piąta, bo Perez był, jest Bottas i Massa, tak więc chyba, chyba ktoś tam, co, coś tam musiało się wydarzyć takiego O czym teraz nie mogę wam powiedzieć, ponieważ po prostu nie mam takich informacji odnośnie, odnośnie tego, co działo się tam z przodu. Szkoda. Widzimy, że z tyłu jest Romain Grosjean, on jest bardzo, bardzo blisko. Będziemy wjeżdżać do alei serwisowej, moi drodzy. Tego paliwa jest na tyle dużo, żebyśmy tutaj mogli włączyć nawet wzbogaconą mieszankę. Prowadzi Kimi Raikkonen. Prowadzi Kimi Raikkonen i to jest dobra informacja. Bardzo się z tego faktu cieszę. Prawy, lewy zakręt i wjeżdżamy do alei serwisowej. Po wymianę oczywiście, po wymianę opon. Myślę, że te opony na pewno, na pewno nam się przydadzą, nowe, nowe, świeże. Pojechali dalej zawodnicy. Tutaj, tak więc, tak jak mówię, no trzeba będzie w tym wyścigu postawić wszystko na jedną kartę. Wymieniamy opony po raz kolejny, świeżutki komplet opon. Zobaczmy, ile będziemy stać. dwie i trzy dziesiąte sekundy, całkiem dobrze. E, czy ktoś tam z tyłu jeszcze jest? Jest i Roberto Merhi, Verstappen, dopiero pozycja dziewiętnasta, a więc słabiutko. E, no, będziemy musieli teraz pojechać bardzo, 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 bardzo szybko. Bogata mieszanka i szalejmy na torze, moi drodzy. Siódme okrążenie. Jest coraz ciemniej nad torem w Japonii. To jest może i nie tyle dobry znak, aczkolwiek na pewno nie jest to oznaką tego, że będzie za chwilę świeciło słońce. Cały czas jest bardzo, bardzo mokro i, i tutaj opony, opony przejściowe oczywiście dawają sobie świetnie, świetnie radę. Będą musieli powjeżdżać zawodnicy do, do pit stopu. Nie ma takiej opcji, żeby przejechali cały dystans na tym jednym komplecie. Jest to po prostu niemożliwe. Mam nadzieję, że te opony po prostu będą się całkiem dobrze spisywały. Widzimy, że z przodu tam bardzo dużo wody jeszcze. Tutaj nie ma szans na to, aby, aby jednak te opony były oponami typu slick. Nie będziemy już chyba wjeżdżać do alei serwisowej. Siódme kółko, więc jeszcze sześć pełnych kółek, chociaż tutaj jest tej wody troszeczkę, troszeczkę mniej. Bardzo ciekawie się zapowiada końcówka tego wyścigu. Czyżbyśmy mieli jeszcze wjechać do alei serwisowej po wymianę opon na opony typu slick? No nie wiadomo, nie wiadomo. Są już zawodnicy w alei serwisowej. Damy sobie opony i mieszanka miękka na kolejnym postoju, jeżeli takowy by był. Ale mam nadzieję, że tutaj nie będzie, nie będzie takiej po prostu takiej okazji. No i tutaj wyprzedzamy zawodnika teamu Marussia, Manor w sumie teraz już. I zobaczmy, na jakim miejscu wyjedziemy, na jakiej oponach, na jakich oponach wyjadą poszczególni zawodnicy. Będą to chyba, moi drodzy, opony, chciałbym zobaczyć powtórkę. Będą to chyba opony mimo wszystko przejściowe.
Są opony, tak jest, są opony przejściowe, także w Lotusie, więc, więc wskakujemy na jedenaste miejsce. Zobaczymy, na jakiej pozycji wyjadę, kiedy wjadą wszyscy zawodnicy do alei serwisowej. Mam nadzieję, że będzie to pierwsza dziesiątka, że będą to oczywiście punkty dla naszego zespołu w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Świata Konstruktorów także, bo to jest też ważne dla mnie, aby jednak ci konstruktorzy też są dosyć ważni, mamy za to kasę. Fajnie byłoby, gdyby na przykład było coś takiego, że na przykład jeżeli jadę dwa sezony, mam podpisany kontrakt, nie mogę tego zmienić, na przykład w, przypuśćmy, w Manor. Jeżeli na przykład nasz cały zespół, mamy informację w laptopie, że o funduszach, o wszystkim, nasz zespół ma budżet na przykład dwadzieścia pięć milionów dolarów. Jeżeli będziemy, zdobędziemy na przykład te pięć czy tam ileś punktów i będziemy wyżej, niżej na przykład Sauber i inni, no to na przykład zdobędziemy pięćdziesiąt milionów i nasz bolid w kolejnym sezonie będzie już szybszy o pół sekundy. Na przykład, byłoby to super. Fajnie można byłoby się rozwinąć. Mi by się to bardzo podobało, ponieważ byłoby dużo, dużo ciężej, myślę, walczyć. Fajnie, gdyby zawodnicy walczą ogólnie całkiem spoko, ale gdyby model zniszczeń był tutaj dużo lepszy, bo, bo jest kiepski. Gdyby był taki model zniszczeń, jaki być powinien, to pewnie z jeszcze dwóch, trzech wyścigów byśmy po prostu nie ukończyli, albo nawet większej ilości, więc no tutaj myślę, że Codemasters ma jeszcze przed sobą wiele, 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 wiele pracy i, i, i na pewno będzie Codemasters tutaj musiało no, o, te, o tych kibiców, o, o tych członków, tych fanów Formuły jeden powalczyć, gdyż no, gra wygląda jak wygląda i nie chciałbym tutaj oczywiście, jest ósma, siódma pozycja, super, nie chciałbym tutaj e, mówić, że ta gra jest jakaś bardzo, bardzo zła, bo przecież ją kupiłem i w nią gram, ale tak jak mówię, no jest wiele rzeczy do zrobienia. Fajnie, gdyby były aktualizacje do obecnej wersji, czyli na przykład do tej wersji składy aktualizowały się, kiedy wychodzi szesnastka, żeby na przykład nie trzeba było nowej gry kupować, albo jakieś patche poprawiające pewne rzeczy i grafikę i wszystko. Szkoda, że takiego czegoś nie ma. Chciałbym, żeby coś takiego było, ale tak jak to e, każdy wie, e, każda firma chce, aby po prostu kupić nowy produkt za nowe pieniądze, e, za dużo większe pieniądze niżeli starą wersję e, i po prostu tak to wszystko się kręci. Biznes musi, musi się kręcić, kasa musi się zgadzać. E, delikatnie ścinamy dziewiąte kółko, bogata mieszanka. E, wydaje mi się, że tutaj powinniśmy już dojechać na tej mieszance do końca wyścigu bez większego problemu. Z tyłu jest Nico Hülkenberg, który na pewno będzie tutaj chciał odebrać nam tą pozycję. Mam nadzieję, że nas zbyt szybko nie doścignie. Szkoda, wielka, wielka szkoda, że nie możemy walczyć w czołówce gdzieś tam. No na pewno nie będziemy mogli walczyć w czołówce także w Lotusie.
Muszę wam powiedzieć, że jeżeli dojdzie do w ogóle sezonu z Lotusem, no to naprawdę będzie, będzie to mega ciężki sezon, bo Lotus przecież nie jest jakimś bolidem wyjątkowym, powiedziałbym na poziomie właśnie Saubera, może ciut, ciut lepiej. Ehm, tak więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać, moi drodzy. Jest tego deszczu jeszcze trochę, aczkolwiek poprawiają się warunki na torze. To jest dobry znak. Dziewiąte, dziesiąte kółko za chwileczkę rozpoczniemy. Zniszczenia opon są już dosyć konkretne. Nie ma już nikogo w alei serwisowej. Mam nadzieję, że, że będziemy w stanie tutaj pojechać na tyle dobrze, żeby nie stracić tej pozycji numer, numer siedem. Jest to dla mnie bardzo ważna pozycja, aby nawet zakończyć sezon na takiej pozycji. Siódma pozycja byłaby całkiem ok. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie, jak to wszystko będzie się tutaj prezentować, jak to wszystko będzie wyglądać. Fajnie byłoby, fajnie byłoby właśnie tutaj pokonać kilku dobrych zawodników, no z Bottasem, z Massą, z, tutaj z Raikkonenem, z Vettelem, z Rosbergiem czy z Lewisem Hamiltonem. Raczej nie ma szans, no jesteśmy zbyt, zbyt wolni, ale z tą resztą, jak Force India czy Lotusy, myślę, że mamy naprawdę spore, spore szanse, żeby bez większych problemów wygrywać, chociaż widzimy, że bardzo, bardzo zbliża się już Nico Hülkenberg, troszeczkę chyba szybszy silnik Mercedesa w samochodzie Force Indii. No i dosyć blisko jest Hülkenberg, zbliża się dużo lepsze tempo tego zawodnika. E, tak więc tak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że podobają wam się odcinki z FIFA. Chciałem, abyście, abyście je e, łapkowali, abyście komentowali te odcinki z FIFA, e, ponieważ naprawdę staram się, aby były jak najlepsze. Raikkonen, najlepszy czas okrążenia. Świetnie, świetnie Kimi Raikkonen prowadzi w wyścigu. Najlepszy czas okrążenia. No, pokazuje tutaj, że, że nie tylko Mercedes potrafi jechać bardzo szybko. Mamy troszeczkę lepszy czas w tym sektorze niżeli w poprzednim okrążeniu. Bardzo się z tego faktu cieszę. Prawy, lewy i kolejny prawy, wyjeżdżamy na prostą. Tak więc jest tutaj, widzimy, bardzo, bardzo dobrze dysponowany polski, Boże, polski zawodnik, w sumie to powiedzmy, że polski, powiedzmy, że jesteśmy Polakami, że jeździmy tym bolidem, że to my nim kierujemy. Oczywiście jest to Felipe Nasr, ja cały czas przyzwyczajony jestem do kariery, którą prowadzę zawsze sam, pod swoim nazwiskiem, tak jak jest to czy w FIFA, czy, czy na przykład tak jak jest to w, moi drodzy, e, tak jak jest to w MotoGP. E, fajnie jest prowadzić swoją własną karierę. E, mówiliście mi także o tym, że chcielibyście zobaczyć mnie w FIFA piętnaście w słabszym klubie albo w Bayernie Monachium. Moi drodzy, myślałem także o tym, czy nie rozpocząć kariery zawodnika. E, pomyślałem w sumie o tym niedawno i, i chciałem wam się, chciałem się tym, z tym podzielić. E, nie wiem, czy, czy to jest dobry pomysł, czy w ogóle jest sens. Myślę, że kariera Barceloną i tak jest do, do, dosyć fajna i, i, i nie trzeba będzie tutaj nic, nic po prostu więcej dodawać.
Ale, ale tak jak mówię, no, przydałoby się jakaś świeżość na kanał. Jest w sumie FIFA, nie było jej już dawno. Czternastka, e, lubiłem ją nagrywać, bardzo przyjemnie mi się w tą czternastkę grało. Piętnastka jednak jest już trochę lepsza, bardziej dopracowana, a po prostu lepiej się w tą piętnastkę gra. Wiem, że e, fajnie byłoby pograć w szesnastkę, moi drodzy, ale ja nie mam kasy na tyle, żeby w tym momencie wydać kolejną kasę na grę, ponieważ FIFA piętnaście była w promocji za dwadzieścia dziewięć złotych, dlatego ją tylko kupiłem. Gdyby kosztowała sześćdziesiąt, to bym nie kupił, ponieważ szkoda mi trochę pieniędzy wydawać na gry, a i niestety, niestety mam dużo ważniejszych wydatków, tak więc no, nie mogę po prostu wydawać teraz pieniędzy na, na jakieś tam gry i, i rzeczy związane z komputerem, z tym kanałem. Tak więc, no niestety, tak to wszystko się prezentuje, moi drodzy. Dwunaste kółko tego wyścigu, szkoda, że nic tam z przodu się nie dzieje, nie dzieje, że, że musimy podróżować cały czas w samotności. Wielka, wielka szkoda, że, że nie ma żadnych wypadków, kolizji, urwanych skrzydeł. Moglibyśmy wskoczyć na wyższą pozycję, byłoby bardzo, bardzo fajnie i ciekawie. Bardzo by mi się to podobało. No i przede wszystkim chciałbym, żeby w kolejnej odsłonie było więcej kurzu, dymu, jakichś tam naprawdę takich efektów specjalnych, ognia przede wszystkim z bolidów, żeby, żeby wylał się jakiś olej, żeby nas ostrzegali o tym. No, żeby było po prostu bardzo, bardzo ciekawie, żeby coś w tej grze pojawiło się takiego innowacyjnego, coś bardzo ciekawego. Zobaczymy, może się uda. Moi drodzy, ostatnie kółko za chwileczkę przed nami. Przed nami nie ma nikogo, za nami jest Nico Hülkenberg. Ja z tym zawodnikiem będę oczywiście konkurował, będę z nim walczył. Mam nadzieję, że on mnie po prostu nie będzie w stanie w tym wyścigu już wyprzedzić. Jeszcze jedno kółko, więc tutaj no będziemy na pewno z Hülkenbergiem chcieli, chcieli powalczyć o tą pozycję numer siedem. Hülkenberg także z nami będzie chciał konkurować i tutaj nie ma dwóch zdań. Zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądało na tej długiej prostej. Bogata mieszanka, jest atak Nico Hülkenberga, więc Nico Hülkenberg jednak przed nami. A zobaczmy, lewy zakręt bardzo blisko, kontakt z Hülkenbergiem. No niezwykle agresywna jazda tego zawodnika. Prawy zakręt, moi drodzy, kolejny lewy, jest Hülkenberg za nami, a więc <clears throat> no jest dobrze, jest dobrze, bogata mieszanka. Zostawmy sobie tą bogatą mieszankę na tą długą prostą. E, tak więc tak to wszystko wygląda. Ostatnie okrążenie tego wyścigu, niezwykle, niezwykle e, ważnego wyścigu dla nas, moi drodzy. E, prawy zakręt, wjeżdżamy w tą sekcję bardzo, bardzo krętą e, i, i nie będzie to na pewno <laughs> łatwa, łatwa przeprawa, bo Hülkenberg jest bardzo zaciętym zawodnikiem, bardzo szybkim zawodnikiem, który nie odpuści.
Zobaczmy, kolejny prawy, blokujemy swoją e, wewnętrzną. E, tak naprawdę e, Hülkenberg zasługuje na dużo lepszy e, bolid i, i chciałbym, żeby Hülkenberg był w lepszym zespole. Mam nadzieję, że, że to mu się w końcu uda i, i że będzie po prostu w tym zespole lepszym mógł zwyciężać, bo to jest naprawdę bardzo utalentowany zawodnik, który w sumie nie ma możliwości, nie ma możliwości pokazania się w Formule jeden z takiej naprawdę bardzo dobrej strony. Force India to jest taki zespół średniej półki, bym powiedział. Tak więc to nie jest, to nie jest na pewno łatwe dla... Jest Kimi Räikkönen zwycięzcą, na pewno nie jest to dla Hülkenberga ani Pereza łatwe. Cieszę się, że to jest Kimi Räikkönen, a nie inny zawodnik. Chociaż nigdy nie darzyłem sympatią Kimiego Räikkönena jakoś bardzo, ale tak jak mówię, bardzo się cieszę, że to wygrał Kimi, a nie na przykład Rosberg czy Lewis Hamilton. No zobaczmy, będzie tutaj, będzie tutaj walczył Hülkenberg, wyjeżdża Hülkenberg za szeroko, no problemy Nico Hülkenberga, wystraszył się, nie chciał tutaj popełniać jakiegoś wielkiego, wielkiego błędu. Siódma pozycja, Felipe Nasr, moi drodzy, kończymy, kończymy ten wyścig. Bardzo cieszę się, że jest taki, a nie inny wynik. Nie jest najgorzej, naprawdę jest z czego się cieszyć. Zobaczmy sobie klasyfikację. Tak to właśnie wszystko wygląda. Dziewiąta pozycja. Myślę, że w pierwszej dziesiątce powinniśmy się znaleźć. Zapraszam na kolejny wyścig. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym już odcinku. Cześć!